Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu na moim kanale. Jakoś tak się złożyło, że w ostatnim czasie tych vlogów nie było zbyt wiele, więc w sumie cieszę się, że dzisiaj mam okazję nagrać właśnie coś innego dla odmiany. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to mamy aktualnie majówkę, jest przepiękna pogoda, jest słonecznie. Wydaje mi się, że też całkiem przyjemnie i ciepło. Miałam przed chwilą otwarte okno, zamknęłam teraz tylko do nagrywania, żeby tutaj nie było żadnych zbędnych dźwięków. Ale wydaje mi się, że jest właśnie całkiem ciepło i zapowiada się bardzo przyjemny dzień. Jeżeli chodzi o moje plany na dzisiejszy dzień, to tak właśnie sobie założyłam, że chciałabym trochę posprzątać w samochodzie. No i tutaj mam na myśli nawet nie tyle umycie go z zewnątrz, bo akurat to myślę, że zrobię innego dnia. Natomiast chciałam trochę w środku posprzątać, przede wszystkim powyrzucać śmieci, przetrzeć kurze, może umyć szybę. Natomiast jeżeli chodzi o samo odkurzanie, to też wydaje mi się, że odłożę to na inny dzień. Z tego względu, że niestety ten mój odkurzacz się tak średnio nadaje właśnie do samochodu, bo wydaje mi się, że jest on po prostu za słaby i czasami te kamyczki, wiecie, tak bardziej wchodzą w dywaniki i po prostu nie da się nim ich usunąć. Więc myślę, że podjadę po prostu do rodziców, bo oni mają w garażu taki, wiecie, typowy odkurzacz, jak to kiedyś były, <laughs> więc on ma całkiem dobrą moc, tak więc wydaje mi się, że zrobię sobie to po prostu przy okazji następnym razem, a dzisiaj przynajmniej tak z grubsza już chciałabym zacząć. Może też uda mi się trochę posprzątać w bagażniku, mam tam parę rzeczy, które trzeba by było ułożyć, więc taki plan na dzisiaj. Chciałabym też podjechać do paczkomatu, bo będzie dzisiaj na mnie czekała fajna paczka, więc mam nadzieję, że przyjdzie.
No, powinna być dzisiaj tak. Tak więc tyle tytułem wstępu. Mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną dzień i zapraszam Was do oglądania.
Zamówiłam sobie ostatnio kilka nowych olejków eterycznych do mojej kolekcji, żeby ją troszeczkę powiększyć. I powiem Wam, że zapach mięta pieprzowa bardzo mi przypadł do gustu. Spodziewałam się, że będzie on taki dosyć piekący, no bo jednak mięta kojarzy się tak, wiecie, tak dosyć przenikliwie, jeśli można tak określić zapach. Natomiast on jest delikatny, nie jest za słodki, no jest dla mnie taki właśnie idealny, bardzo przyjemny i też nie powiedziałabym, że jest jakoś mocny, wydaje mi się, że jest taki optymalny. Następnie mam tutaj grapefruit i grapefruit już mnie troszeczkę rozczarował, ponieważ spodziewałam się, że będzie taki bardziej cytrusowy, natomiast on jest dla mnie dosyć słodki. Być może też dlatego, że przez przypadek mi się po prostu wlało trochę więcej niż planowałam, bo dałam chyba około pięciu kropel, ale wydaje mi się, że jak będą dwie, trzy, to powinno być dobrze, natomiast zmieszałam sobie go później z tą miętą i było w porządku. Następnie mam tutaj goździk. I jeżeli chodzi o ten zapach, to on jest dla mnie taką fajną alternatywą na zimę, ponieważ no, jest dosyć intensywny, ale na pewno dla mnie lepszy niż jakieś właśnie cynamonowe czy coś, ponieważ on jest taki bardziej cierpki. No wiadomo, jak to goździki, bardzo specyficzny zapach, więc też wiem, że na pewno nie każdemu będzie pasował, ale mi przypadł o dziwo do gustu. No i mam tutaj jeszcze na sam koniec mój pierwszy olejek, czyli to był olejek z drzewa herbacianego. I jeżeli chodzi o niego, to jest to ładny zapach, natomiast przyznam szczerze, spodziewałam się delikatniejszego zapachu, przynajmniej tak mi się wydawało, że wiecie, herbata i tak dalej, no to raczej ten zapach powinien być taki łagodny. Natomiast no ten był troszeczkę, on jest taki mm, dosyć mocny i powiedziałabym, że jak się właśnie da tych kropelek za dużo, to może być taki zbyt <laughs> uciążliwy, jeżeli chodzi właśnie o taki zapach w pomieszczeniu. Mimo że ja mam bardzo dużą powierzchnię tutaj, bo mam jakby otwartą kuchnię na pokój, więc jakby ten zapach ma się gdzie unosić. No to jeżeli właśnie wleję przez przypadek za dużo tych kropelek, no to już później gdzieś tam ten zapach zaczyna mnie męczyć i zaczyna boleć mnie głowa. No i oczywiście wszystkich tych zapachów używam do mojego dyfuzora. Ja tak naprawdę staram się go włączać codziennie i nie zawsze oczywiście używam tych olejków, ponieważ czasami zdarza się tak, że po prostu daję sobie jakby samą wodę i tyle, żeby gdzieś tam tylko sobie parowała i powiedzmy nawilżała to powietrze. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o sam dyfuzor, to jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Jeżeli się zastanawiacie, czy coś takiego się Wam przyda, to ja serdecznie polecam. U mnie jest już on ponad rok, myślę, że można powiedzieć, że gdzieś półtora roku już go mam i tak naprawdę używam go w zasadzie codziennie. Tak jak mówię, od czasu do czasu sobie dam jakiś olejek zapachowy do tego, natomiast na co dzień raczej po prostu wlewam samą wodę. Ale rzeczywiście mogę powiedzieć, że tej zimy jakoś lepiej mi było przetrwać z kaloryferami, więc wydaje mi się, że rzeczywiście daje to coś. Tak jak Wam wcześniej wspominałam, jak widzicie, pogoda dzisiaj jest naprawdę przepiękna, aż chce się wyjść.
Może niekoniecznie po to, żeby umyć samochód, ale zawsze jest to jakiś pretekst. Słuchajcie, muszę Wam jeszcze opowiedzieć jedną historię z wczoraj, bo po prostu myślałam, że padnę. E, przeglądałam sobie TikToka i wyświetlił mi się profil dziewczyny, która robi zdjęcia e, i właśnie pokazywała, e, jak je e, obrabia i tak dalej, e, i używała do tego e, takiego samego aparatu jak ja. E, no i tak sobie patrzę i myślę, kurczę, czemu ona ma lampę błyskową, a ja nie mam. Nie żebym kiedykolwiek wcześniej potrzebowała tej lampy błyskowej, jakoś po prostu nigdy się nad tym nie zastanawiałam. E, a mam już ten aparat od pięciu lat albo i dłużej, tak mi się wydaje. E, no i wiecie, tak wzięłam go do ręki, zaczęłam oglądać i tak patrzę, o, ja też ją mam. Nie wiem, jak to się stało, że jakby nigdy wcześniej w ogóle nie myślałam na ten temat i nawet nie wiedziałam, że ona tutaj jest. To jest ważna informacja, żeby jednak sprawdzić instrukcję czasami przed użyciem czegoś. Ale no tak jak mówię, nigdy jej też nie potrzebowałam, więc to nie było tak, że potrzebowałam, a myślałam, że nie mam. Ale no było to dla mnie dosyć zabawne, no bo nie ma to jak po pięciu latach dowiedzieć się czegoś takiego. Mimo że nie mam może zbyt wielu rzeczy w bagażniku, to trzymam tutaj takie, które nie mają miejsca w domu. Jak widzicie, mam tutaj moją starą deskorolkę, pudełko po czajniku i na przykład starą kurtkę, którą było mi szkoda wyrzucić. Wróciłam właśnie do domu, porządki zrobione, było zdecydowanie lepiej niż rok temu po zimie, bo wtedy to faktycznie spędziłam chyba pół dnia na sprzątaniu samochodu, bo był okropnie zapuszczony. Natomiast teraz poszło sprawnie, udało mi się zrobić to, co chciałam, wyrzuciłam śmieci, przetarłam kurze, umyłam szybę, posprzątałam w bagażniku, więc spoko. Następnym razem właśnie chciałabym tylko jeszcze wziąć samochód na myjnię i umyć go z zewnątrz, no i odkurzyć w środku. A więc tak sobie to rozkładam na raty, żeby mi się <laughs> bardziej chciało. Mm. Natomiast e, przez to, że dzisiaj mamy taką piękną pogodę i świeciło słońce do wewnątrz, było po prostu widać każdy najmniejszy okruszek kurzu. E, I doprowadzało mnie to do szału, bo wiecie, przetarliście jakieś jedno miejsce i za chwilę tam znowu był kurz. E, więc e, no stwierdziłam, że już nie będę po prostu w kółko czyścić tego samego miejsca, bo to nie ma sensu. Tak więc po prostu przetarłam raz, no i dałam temu spokój. E, no ale właśnie przez to, że słońce świeciło, to strasznie było wszystko widać. E, nie wiem, dajcie znać, czy też tak macie, że właśnie jak jest słońce, no to nie da się sprzątać, bo macie wrażenie, że mimo tego, że sprzątacie, to jakby jest bez zmian.
No, także e, cieszę się, że udało mi się to zrobić. E, cieszę się, że pogoda dzisiaj dopisała, bo e, zawsze takie rzeczy odkładam na później. Jakoś za sprzątanie samochodu nigdy nie mogę się zabrać. E, I o ile w mieszkaniu zawsze mam porządek, no to z samochodem bywa gorzej.
Byłam w paczkomacie po swoją przesyłkę. Przyszła do mnie w końcu bluza, którą sobie ostatnio zamówiłam. Generalnie przez bardzo długi czas zastanawiałam się nad jednym modelem i tak naprawdę można powiedzieć, że w ostatniej chwili wyświetlił mi się gdzieś tam trochę inny z innej firmy i uznałam, że jest ładniejsza, więc stwierdziłam, że dobra, trudno, zamawiam inną. Więc była to dosyć spontaniczna decyzja. Mam nadzieję, że będzie na mnie pasować. Zaraz sobie zobaczymy. To jest generalnie bluza z takiej polskiej streetwearowej marki. Wygląda to tutaj w ten sposób. E, oczywiście to jest bluza zamówiona przeze mnie, nie żadna współpraca, żeby nie było. Mamy wlepki i mamy też samą bluzę. Oczywiście, jak to w moim przypadku, bluza jest w dosyć neutralnym kolorze, ale to nic dziwnego, jak ktoś nie zna. Wygląda w ten sposób i co najfajniejsze, ma nadruk na plecach. Zaraz ją przymierzę, zobaczymy, czy pasuje. To jest rozmiar X S na S, ale ona jest taka, jak patrzyłam na wymiary, dosyć spora, bo raczej jest to taki krój oversize'owy. Leży całkiem dobrze. Metka mi wyszła. Mm. O no. Dobra, <laughs> powiedzmy. Ja generalnie tak średnio przepadam za bluzami z kapturem, ale tutaj rzeczywiście, jeśli chodzi o ten napis, to stwierdziłam, że zaryzykuję. Gdyby była bez kaptura, to już w ogóle by była idealna, ale bardzo mi się podoba, jest właśnie taka lekko oversize'owa, jak ja lubię. No i w sumie jedna bluza z kapturem w szafie może się przydać, bo jednak czasami jak jest brzydka pogoda, to może i faktycznie warto mieć ten kaptur. Dajcie znać, co myślicie. Wiem, że no takie oversize'owe ubrania na pewno nie są dla każdego, to jeszcze mamy kieszonkę, ale ja, tak jak mówię, bardzo lubię, czuję się w nich dobrze, komfortowo. Myślę, że no może niekoniecznie do tego dresu, ale do jeansów będzie spoko. No przede wszystkim ten napis mnie urzekł, tak więc dajcie znać, co myślicie. No i tyle. Idę się rozebrać. Mam nadzieję, że
Że nie obiera. A nie, nawet nie. Także spoko. No, tak więc taki nowy nabytek. I myślę, że się cieszę, że się w końcu na ten zdecydowałam, ponieważ e, chciałam zamówić właśnie z innej marki, ale tamta bluza nie była taka w stu procentach czarna, tylko ten czarny był taki trochę wyblakły, wpadający w szary. E, I to była jedyna rzecz właśnie, e, która gdzieś tam tak no sprawiała, że nie byłam do końca przekonana, bo jednak wolę e, po prostu czarny kolor, jest to dla mnie bardziej uniwersalne wtedy. A bluza była dosyć podobna, tylko że właśnie nie miała kaptura i też miała nadruk na plecach, e, tylko był on po prostu troszeczkę mniejszy. Ale ta jest git. Tak sobie pomyślałam, że skoro pokazałam Wam właśnie bluzę z polskiej marki streetwearowej, to może dzisiaj w ramach serii Poznajmy się wymienimy się e, swoimi e, opiniami na temat e, polskich marek odzieżowych. Tutaj zależy mi, żeby to były marki odzieżowe, ponieważ e, jakby myślę, że te inne zostawimy sobie na następny raz, tak więc podzieliłam to po prostu na dwie części. Jak wiecie, ja generalnie mam bardzo dużo ubrań z sieciówek i ja nigdy tego nie kryłam. Uważam, że po prostu można dobrze zainwestować pieniądze w ubrania w sieciówce, tylko trzeba po prostu podejść do tego w sposób bardziej przemyślany, a nie kupować coś tylko i wyłącznie dlatego, że gdzieś tam na przykład nam się wizualnie podoba, a ma beznadziejny materiał. Więc um, jakby nie jestem przeciwnikiem tego typu rozwiązania i jakby zawsze to powtarzałam. Wiem, że tutaj pewnie opinie mogą być różne, natomiast ja uważam, że naprawdę w sieciówce też można znaleźć rzeczy, które są ok. I jednocześnie, powiedzmy, zachować zdrowy rozsądek, jeżeli chodzi o wydawanie pieniędzy. Jeśli chodzi o polskie marki, ja zawsze też miałam taki dystans do tego, bo wiem, jak też to wygląda i wiem, że to, że jest napisane, że jest wyprodukowane w Polsce, niekoniecznie musi w stu procentach to oznaczać. No a nie oszukujmy się, te rzeczy też e, często mają dosyć wysokie ceny, raczej w większości przypadków. E, więc jeżeli coś się decyduje zakupić z takiej marki, no to też chcę, żeby ta rzecz była taka w stu procentach odpowiadająca mi, e, no bo wiecie, to jest to już większa <laughs> inwestycja, można tak powiedzieć. Tak więc jeżeli chodzi o mnie, to tutaj na pewno właśnie mogę wymienić tę markę, z której sobie zamówiłam bluzę, czyli Whysoserious. Um, marka, o której też Wam wcześniej wspominałam podczas mierzenia, czyli ta od tej drugiej bluzy, to Warsaw Saints. E, ich ciuchy też mi się strasznie podobają, a szczególnie wypatrzyłam sobie fajne skarpetki. E, I chciałam sobie je zamówić, ale oczywiście okazało się, że te, które mi się podobają w moim rozmiarze, są wyprzedane, e, więc będę polować, mam nadzieję, że się za niedługo pojawią. E, w ogóle to też jest taka dosyć śmieszna historia, bo ja bardzo lubię takie kolorowe, czy tam właśnie z jakimiś napisami skarpetki, ale ja w nich chodzę zawsze tylko i wyłącznie po domu, bo tak na wyjścia normalnie zakładam zawsze czarne. I nie wiem, czemu tak jest, że właśnie te kolorowe jakoś tak, no nie czuję tego, żebym miała się w nich pokazać gdzieś publicznie, ale jednocześnie bardzo takie skarpetki lubię i gdzieś tam zawsze przykuwają moją uwagę.
Jeżeli też chodzi o polskie marki, to miałam kiedyś kilka czapek z polskich marek, też Wam zostawię ich nazwy w opisie. W ogóle teraz jakoś tak też mam pustkę w głowie, więc postaram się przemyśleć sobie ten temat i jeżeli coś jeszcze mi przyjdzie do głowy z marek, które gdzieś tam mi się w przeszłości przewinęły, to też Wam zostawię ich nazwy w opisie pod filmem. No i też właśnie tutaj pytanie do Was, w jakich polskich markach Wy kupujecie, bądź jeżeli nie kupujecie, to na przykład gdzieś tam jakie zwróciły Waszą uwagę, jakie rzeczy Wam się podobają. No i tak jak wcześniej już wspomniałam, skupmy się na razie jedynie na markach odzieżowych, bo jeżeli chodzi o pozostałe kategorie, to następnym razem porozmawiamy sobie o nich. Chciałam Wam jeszcze pokazać taką ciekawostkę, ponieważ dzisiaj rano jak się malowałam, zauważyłam, że kończy mi się podkład, już też mam w kiepskim stanie żel do brwi, więc uznałam, że pora zrobić jakieś drobne zakupy kosmetyczne z uzupełnieniem zapasów, bo chciałam sobie właśnie te produkty już powymieniać. No i stwierdziłam, że spojrzę, czy gdzieś nie ma jakiejś promocji. Na początku trafiłam na promocję na Cocolicie, więc dodałam sobie trzy produkty, których potrzebuję do koszyka, natomiast później uznałam, że jeszcze zerknę, czy gdzieś przypadkiem nie ma taniej. No i trafiłam tak na stronę Evelina, a że też akurat trzy produkty, które chciałam kupić, są z Evelina, no to uznałam, że jeżeli tutaj wyjdzie bardziej atrakcyjnie, no to zamówię sobie tutaj. Mam tutaj podkład, maskarę do brwi, tusz do rzęs i jeszcze dorzucają jakiś prezent, balsam do ust. I tutaj całość tego zamówienia wychodzi nam pięćdziesiąt złotych. No pewnie do tego jeszcze trzeba doliczyć przesyłkę, dyszkę załóżmy, no to będzie jakieś sześćdziesiąt złotych za całe zamówienie. Natomiast na Cocolicie dokładnie te same produkty, czyli maskara do brwi, podkład i tusz do rzęs, które też są jakby wszystkie na promce, kosztują razem z przesyłką siedemdziesiąt osiem złotych. W ogóle wydaje mi się, że te ceny tutaj na tej Cocolicie są jakieś ogromne, jeżeli chodzi o te rzeczy. Ja nie wiem, czy tak wszystko poszło do góry, że jakby przegapiłam tak ogromny skok, jeżeli chodzi o te produkty kosmetyczne, czy o co chodzi, czy ze względu na promocję gdzieś tam te ceny poszły w górę, nie wiem, ale cieszę się, że sprawdziłam właśnie, czy gdzieś jest taniej, no bo zdecydowanie wolę sobie zamówić z tej oryginalnej strony Evelina. Dlatego też właśnie zachęcam Was, jeżeli chcecie zrobić jakieś zakupy, czy to kosmetyczne, czy jakiekolwiek, to sprawdźcie, czy przypadkiem gdzieś nie jest taniej, bo można sporo zaoszczędzić. Nie wiem, czy ktoś z Was kojarzy takie batoniki twarogowe, ale ja <laughs> bardzo je lubię, to jest taki mój trochę smak dzieciństwa. I właśnie ostatnio byłam w sklepie, do którego rzadko zaglądam, ale zawsze jak tam jestem, to sobie takie kupuję. Tutaj mam akurat batoniki twarogowe w czekoladzie z galaretką. <laughs> Bardzo lubię ich smak. No i właśnie tak od czasu do czasu fajnie sobie coś takiego zjeść. Co prawda, no to już nie jest to samo co kiedyś, bo te, które były kiedyś, z tego co pamiętam, to były o wiele lepsze. No ale zawsze to coś innego. Nie wiem, czy znacie w ogóle takie produkty, ale jeżeli nie znacie, to polecam, żeby sobie spróbować. Fajna przekąska do kawy, czy tak po prostu, żeby zjeść coś słodkiego.
Jako że dawno nie było vloga, tak też dawno nie było serialowych polecajek, dlatego też postaram się Wam teraz w dosyć szybkim tempie przybliżyć mniej więcej, co oglądałam przez ostatnie tygodnie. Więc jak widzieliście rano, aktualnie kończyłam oglądać Pracujące Mamy. Skończyłam dzisiaj rano właśnie ten ostatni, siódmy sezon bodajże. No, to jest dla mnie mega taki komfort i przyjemny serial. Jakby nie jest to coś, przy czym trzeba zbyt dużo myśleć, ale jednocześnie jest też zabawny i taki powiedzmy właśnie życiowy. Tak więc o dziwo, mimo że jest o matkach, to ogląda mi się go przyjemnie. Tak więc jeżeli jeszcze nie znacie, to polecam. Te odcinki są bardzo krótkie, one mają po dwadzieścia minut, więc naprawdę ogląda się to błyskawicznie, bo cały sezon ma około pięć godzin, tak więc jak dla mnie to jest nawet na dwa wieczory. Więc to jest rzecz, którą oglądałam jako ostatnią. W ostatnim czasie obejrzałam również drugi sezon serialu Skradzione Serce. To jest serial, o którym ja już Wam chyba kiedyś opowiadałam właśnie przy okazji pierwszego sezonu i ten pierwszy był naprawdę mega dobry. Jeżeli chodzi o drugi sezon, jakby sama fabuła była dla mnie w porządku, natomiast zakończenie, które dowalili, jakby uważam, że było niepotrzebne. Więc generalnie serial trzymający w napięciu, fajnie się ogląda, natomiast tak jak mówię, no zakończenie było takie dla mnie lekko rozczarowujące, ale z tego co widziałam, nie jest jeszcze to koniec serialu, więc jestem ciekawa, co wymyślą dalej. I ostatni serial, o którym chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, to serial Białe Noce, jest to serial koreański. Tutaj jeżeli chodzi o fabułę, to dotyczyła ona historii mm, dziewczyny, kobiety już w sumie bardziej, która wróciła do Korei, założyła swoją firmę i stara się, że tak powiem, dojść na szczyt, jednocześnie uprzykrzając życie wszystkim osobom, które kiedyś w przeszłości zniszczyły biznes jej ojca. Można powiedzieć, że stara się odzyskać to, co powinno należeć się jej. Więc mamy tutaj dużo różnych intryg, spisków, wmieszany jest też troszeczkę świat polityki. Serial sam w sobie bardzo ciekawy, ciekawa fabuła, jednak spodziewałam się lepszego zakończenia. To znaczy z jednej strony no, skończył się on tak, jak się wszyscy mogli spodziewać. W trakcie mieliśmy różne wątki dotyczące relacji jakby Zarówno tej kobiety z jej pracownikami, jak i z innymi osobami. I szczerze mówiąc liczyłam, że jeszcze właśnie tutaj w tej kwestii zostanie gdzieś tam na koniec coś pociągnięte, a jednak tak nie było i serial typowo skupił się wokół właśnie jakby samego biznesu, że tak powiem. Nie było tutaj w ogóle miejsca na żadne relacje. Dlatego jeżeli ktoś nie lubi seriali, które w jakimś tam stopniu dotyczą jakichś miłosnych perypetii, to na pewno przypadnie mu ten do gustu, bo tak jak mówię, tutaj jest to ograniczone wszystko do minimum. Natomiast aktualnie planuję obejrzeć serial Pielęgniarka, który w tym momencie jest na pierwszym miejscu na Netflixie. Z tego, co przeczytałam, jest to historia oparta na prawdziwych wydarzeniach. Jeżeli chodzi o samą fabułę, to dotyczy ona pielęgniarki, która zauważyła, że w szpitalu, w którym pracuje, dzieją się jakieś podejrzane rzeczy i ktoś uśmierca specjalnie pacjentów. Próbuje zgłosić ten fakt, próbuje coś z tym zrobić, ale jest jej dosyć ciężko. Tak więc brzmi to dla mnie bardzo interesująco. Z tego, co widziałam, serial ma tylko cztery odcinki, więc jest on naprawdę króciutki. I jest on również serialem skandynawskim, tak więc w moim odczuciu bardzo na plus.